Cześć, dzisiaj połamiemy trochę kantówek. <laughs> Czyli będzie o odporności drewna na zginanie. I przy okazji opowiem Ci, co wpływa na tą odporność drewna, żeby było lepsze, żeby się nie złamało. Zaczynamy. Przede wszystkim zacznę od tego, że ja nie jestem konstruktorem, ja nie wykonuję obliczeń wytrzymałościowych. Także traktuj ten odcinek z lekkim przymrużeniem oka. Na pewno te kantówki będziemy łamać, na pewno podzielę się swoją wiedzą, co wpływa na tą wytrzymałość, aczkolwiek sam cały proces obliczeniowy i wytrzymałościowy drewna jest niesamowicie skomplikowany, ponieważ jest ogrom, no nie wiem czy setki, ale no dziesiątki, nawet setki czynników, które wpływają na tą wytrzymałość. Gatunek drewna, przekrój, sęki, większe, mniejsze, ilość, rozłożenie, jaki rodzaj tych sęków, pęknięcia, wilgotność drewna, usłojenie tego drewna, jest tego masę. Po pierwsze, wrzucam w opisie do tego filmu link do kalkulatora wytrzymałościowego. Jest on dosyć skomplikowany, ja go nie mam zamiaru tłumaczyć. Ten odcinek będzie bardziej taki, no po chłopsku nazwijmy to. A po drugie, będę testował drewno świerkowe, ponieważ my takim handlujemy i świerk zaraz przy sośnie to są takie najbardziej popularne gatunki, które są używane zarówno do małych, jak i do dużych konstrukcji. Ja aktualnie stoję na kantówce o przekroju dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt milimetrów. Nie ma najmniejszego problemu z utrzymaniem mojej masy. Moja masa to siedemdziesiąt siedem kilo, a rozpiętość, jaką będziemy badać, to są dwa metry, odjąć dziesięć centymetrów, ponieważ na czymś ta kantówka musi leżeć. Następnie kantówka siedem na siedem. Będę oczywiście też testował ciężar rozproszony i ciężar skupiony w jednym miejscu na środku. Aha, i jeszcze jedną rzecz warto wspomnieć, że drewno będzie miało dużo wyższą odporność na ściskanie, czyli właśnie wszelkiego rodzaju słupy będą dużo bardziej odporne, żeby się złamać, zniszczyć, niż na zginanie. Dużo szybciej nam drewno pęknie, tak jak teraz ja nadaję ciężar w dół. I teraz tak, zaraz po wielkości naszego elementu, naszej kantówki czy tam deski, dużą istotną rolę będą odgrywały sęki. Dlatego gdy będziesz kupował drewno, to zwróć sobie uwagę na ich ilość oraz ich typ. Bo oczywiście są klasy drewna, gdzie te na przykład będzie drewno bezsęczne, które będzie bardzo drogie, albo na przykład będą kantówki, które mają jakieś sęki. I na przykład w tym momencie mam profil siedemdziesiąt na czterdzieści z jakimiś sękami. I w mojej ocenie te sęki są dosyć niegroźne. Gorszym typem sęków są takie, które nam przechodzą przez praktycznie cały przekrój elementu. Tu mamy tylko kawałek drewna, który trzyma, a tu jak spojrzysz, ten sęk przechodzi przez cały przekrój, czyli tu w tym miejscu jest najsłabsze miejsce, w którym to drewno pęknie. Dobrze, przetestujmy ten przekrój siedemdziesiąt na czterdzieści.
Najpierw w pionie, potem w poziomie. Poziom może zrobimy rozproszony najpierw. Ok, utrzymało i teraz na środek wejdę. Jak mi się uda wybalansować. siedemdziesiąt siedem kilo utrzymane. Ważne jest też rozmieszczenie sęków, bo spójrz, jeżeli byłyby na przykład duże sęki albo duże skupisko małych sęków, no nieważne, na, gdzieś na końcach, gdzieś na miejscach podparcia, to nie ma to aż takiego dużego znaczenia, gdyby był jeden sęk większy, mniejszy, ale na środku, gdzie idzie cały ciężar, całe obciążenie. Jeszcze przed łamaniem świerkowej kantówki zrobimy taką małą stawkę w postaci najazdu suwem na dębowe stopnie albo na przykład na modrzewiową tarasówkę. Oczywiście gdybym ja skakał, chodził po tym dębowym stopniu, to by się nic nie działo kompletnie, dlatego zobaczymy, jak on się zachowa w przypadku auta. Znalazłem jakąś starą deskę tarasową, trochę przyszarzała, grubość dwadzieścia osiem milimetrów. Zobaczymy, jak ona się zachowa. Chyba pójdzie. Też nie bez powodu daje się mniej więcej pięćdziesiąt centymetrów odstępu między belkami nośnymi, właśnie po to, żeby deska tarasowa była w stanie utrzymać na takie duże ciężary. Oczywiście ludzie, stoły nie są dużym ciężarem, jednak gdy postawimy na przykład jacuzzi, gdzie mamy dwa kubiki wody, no to taki obszar, taka woda potrafi już ważyć te dwie tony. Albo jeszcze dodamy taki przypadek. Płyta sosnowa, szerokość dwadzieścia centymetrów, długość dwa metry, grubość dwadzieścia osiem milimetrów. Powiedzmy, że to będzie parapet albo jakaś półka na słoiki. Często zadajecie takie pytania właśnie tutaj u nas, jak się klienci pojawiają, czy to da radę, bo wie pan, mam słoiki, babcia, teściowa, żona, albo sam robię jakieś przetwory, papryczki, cokolwiek, kompoty, to dużo waży. No i czy da radę taka płyta to utrzymać? No zdecydowanie da radę. Ta o grubości dwudziestu ośmiu milimetrów, w dwóch miejscach podparte są te płyty tylko, a osiemnastka, zobaczmy jak sobie da radę. Wygina się, ugina się, ale jak najbardziej wytrzymała moją masę. Jeszcze może jakoś na to wejdę, żeby pokazać te ugięcie. Tylko sobie gacie dźwignę. A więc tak, dwudziestka ósemka, no delikatnie się ugięła, a osiemnastka, o, tu już mam trochę większy strach.
Osiemnastka widać, że jest wygięta, ale jak najbardziej dała radę. I jeszcze jeden przypadek, właśnie taki wagowy. Mam, powiedzmy, biurko, stolik, jestem programistą, grafikiem, pracuję przy komputerze, stawiam komputer, stawiam drukarkę, monitor, wszystko, jakieś ciężary. Czy da radę taka płyta utrzymać ten mój ciężar? No i jak najbardziej. To jest szerokość pięćdziesiąt centymetrów, grubość dwadzieścia osiem milimetrów. Po takiej płycie mogę swobodnie skakać. Ona praktycznie ani drgnie. Ej, ale miałeś łamać kantówki, obiecałeś to. No dobrze, sprawdźmy mniejsze przekroje. pięć na pięć. Rozproszony ciężar w miarę skupiony w jednym miejscu. Następnie pięć na cztery w centymetrach. <laughs> Ciężar rozproszony, ciężar skupiony w jednym miejscu. I pięć na trzy ustawiona pionowo. Rozproszony, skupiony i dosyć fajnie się udało jej wybalansować. No, pięć na trzy wytrzymuje mój ciężar. Jestem zaszokowany. Ale będzie coś połamane, obiecuję. Zwróć uwagę, jak ta kantówka pięć na trzy się wygięła. Gdyby ona miała gdzieś w jakieś większe sęki, a pokazuje, że idealna nie jest. Jednak te większe sęki przy takim ugięciu na sto procent spowodowałyby już złamanie tej kantówki. Teraz przetestuję cztery na trzy, które już chyba musi pęknąć, a następnie wezmę cztery na dwa, więcej sztuk, położę na to jakąś płytę, zrobimy powierzchnię i potem będę chodził. Zobaczymy, czy taki materiał będzie się uginał. No i jak? A może pęknie. Kantówka cztery na trzy w centymetrach, mój ciężar siedemdziesiąt siedem kilo, przypominam, to już musi strzelić. Strzeliło, w końcu, udało się. Powiem jeszcze, że na wytrzymałość kantówki wpływa jej budowa, jakieś wady anatomiczne, jakieś zakorki, zawoje. Jest tego dużo. Jednak jak sam widzisz, mimo że świerk jest miękkim gatunkiem, nie jest twardy jak dąb czy buk i jesion, jest tym miękkim gatunkiem, bardziej też elastycznym. Dąb będzie bardziej wytrzymały, o tak to podsumuję. Mimo że jestem miękkim gatunkiem, to cztery na trzy dopiero uległo mojej masie. Uważam, że drewno jest naprawdę bardzo wytrzymałym materiałem. No i teraz, jak się to mówi, w kupie siła, mamy przekrój cztery na dwa, ale cztery sztuki. Mały przekrój, jednak jest większa ilość kantówek, na to dałem płytę osiemnaście milimetrów grubą i spokojnie mój ciężar wytrzymuje. Mogę o tym, po tym chodzić, delikatnie sprężynuję, ale jak najbardziej mój ciężar wytrzymało. Takie zestawienie. Jeżeli ty budujesz Jakąś altanę, wiatę, nie wiem, ławki, cokolwiek, to myślę, że bardzo fajną praktyką jest, żeby spojrzeć, jak robi konkurencja. Czyli wpisujemy w internecie drewniana altanka i na przykład widzisz, że robią ją z kantówki siedem na siedem albo dziewięć na dziewięć i ty możesz się do tego dostosować. Spojrzeć właśnie, jak ta konkurencja robi, jak mają w supermarkecie i dzięki temu mieć jakieś odniesienie dla twojego projektu, jaki przekrój zastosować. Ogólnie drewno jest dosyć wytrzymałym materiałem i bardzo wdzięcznie się z nim pracuje. I to właśnie z tym słowem zostawiam Cię na koniec, a jeżeli jakieś drewno potrzebujesz, to oczywiście zapraszam na zakupy do naszej firmy, czy to takie internetowe, czy to tutaj do nas do hali, sobie poglądać materiał, jak wygląda. A jeżeli chcesz, żebym nagrał jakiś odcinek, to daj znać w komentarzu, co Cię ciekawi, co Cię interesuje, albo po prostu subskrybuj ten kanał i zobacz, co oferuję, bo będą też odcinki ze stolarzami, będą różne testy i myślę, że bardzo fajne odcinki. To wszystko na dzisiaj, do zobaczenia, cześć!